Gimnazjum owszem zostaje, jest jednak problem, gdzie i w jakich warunkach teraz będzie się uczyć część uczniów, którzy muszą zostać przeniesieni do innego budynku. Obecna siedziba gimnazjum jest bowiem zbyt mała, by pomieścić kolejne roczniki. Rodzice twierdzą, że martwi ich, gdzie teraz podzieją się uczniowie. Mimo wszystko likwidacji i przeniesienia gimnazjum bardzo nie chcieli.
Oczywiście, że się martwimy, ale myślę, że pan wójt użyje wszelkich swoich możliwości i dołoży wszelkich starań do tego, żeby zapewnić naszym dzieciom naukę w jak najlepszych warunkach, jakie na chwilę obecną może znaleźć. Wszystko teraz w rękach pana wójta, mam nadzieję.
Po to zostałem wójtem, żeby rozwiązywać te wszystkie przewidziane i nieprzewidziane problemy. Ale myślę, że najpierw zadam, chyba że państwo już zapytaliście radnych, czy mają jakiś pomysł, bo ten mój nie znalazł uznania, prawda? Projekt uchwały nie został zaakceptowany. W związku z tym mam nadzieję i zaraz zadam pytanie radnym, czy mają jakiś pomysł, co dalej.
Aktualnie w gimnazjum uczy się stu dwudziestu uczniów, a niewielki budynek zaczyna pękać w szwach coraz bardziej i uczniom, i nauczycielom doskwiera brak miejsca.
Gdyby był taki budynek, mimo poszukiwań, bo tutaj Rada Rodziców na tej sesji stwierdziła, że żadnych propozycji, co jest oczywiście nieprawdą, bo poszukiwaliśmy takiego budynku, nawet mogę podać tu jeden konkretny przykład na e, obiekt Uczelni Zawodowej Zagłębia Miedziowego. To oczywiście wcale nie musiało być pewne, ale takie próby były na osiedlu e, polnym przy skrzyżowaniu Wiśniowej z e, ulicą Osiedlową. Ale ponieważ to tylko nie zależy od budynku, jeszcze od planu miejscowego, od przeznaczenia tego budynku, budynku, także to naprawdę jest to ogromny pomysł, yy, ogromny problem.
Od kilku tygodni rodzice i wójt gminy szukali rozwiązania narastającego problemu. Po wielu rozmowach wydawało się, że wreszcie osiągnięto kompromis. Na jednym z ostatnich spotkań strony podpisały porozumienie, w którym wójt przystał na warunki rodziców. Zapewnił, że dyrektor gimnazjum otrzyma posadę wicedyrektora w miejskiej placówce. Grono pedagogiczne miało też zagwarantowaną pracę w nowej szkole, a dzieci kilkunastoosobowe klasy. Mimo tych ustaleń rodzice i tak dążyli do tego, by gimnazjum pozostało przy ulicy Marii Skłodowskiej-Curie. Czy decyzja o nielikwidowaniu i nieprzeniesieniu szkoły do gimnazjum numer jeden była właściwym posunięciem? Czas pokaże.
Czwarta edycja Wiosny Kobiet, dwudziestego pierwszego i dwudziestego drugiego marca. Pasje, kreacje, inspiracje. Bogaty program warsztatów artystycznych, tanecznych i relaksacyjnych. Ponadto koncerty, spotkania, filmy dla kobiet i nie tylko. Kiermasz rozmaitości w holu Muzy. Wiosenne dania fit w restauracji pod Muzami. Zapraszamy do Centrum Kultury Muza w Lubinie.
R T B S oferuje bezczynszowe mieszkania na sprzedaż w nowej kamienicy zlokalizowanej w centrum Lubina przy ulicy Bema. Najwyższy standard, stylowa architektura, windy, garaż podziemny, atrakcyjne ceny. Szczegóły oferty dostępne są na stronie w w w kropka r t b s myślnik lubin kropka p l lub pod numerem telefonu siedemdziesiąt sześć siedemset czterdzieści sześć trzydzieści dwa pięćdziesiąt pięć. Sprawdź naszą ofertę.